Tyle zachodu dla dziecka, którego prawie nie znasz?
Wanda, w pełni rozumiem twój gniew. Ale wszyscy ponieśliśmy ofiary.
Rozłupałam czaszkę swojego ukochanego. Wyobrażasz sobie, co czułam? Więc przestań mi opowiadać o ofiarach, doktorze. Jeśli dasz mi to, o co proszę, wyślę cię do świata, w którym będziesz z Christine.
Cała potęga Kamar-Taj stoi ci na drodze.
Formacja obronna! Teraz!
Nie waż się wtargnąć do naszej świątyni.
Nie masz pojęcia, jak rozsądna i wielkoduszna byłam do tej pory.
Jasne. Księga grzechów, awans na czarownicę, szczucie dziecka ośmiornicą. Na moje oko to świadczy o czymś zupełnie przeciwnym.
To, że nie ścigałam jej osobiście, tylko dowodzi, że umiem być miłosierna. Mimo całej twojej hipokryzji i obelg pod moim adresem, prosiłam przecież grzecznie, żebyś zszedł mi z